W dziewięćset dwudziestym drugim roku muzułmański dyplomata podróżujący przez Ruś był świadkiem czegoś, co prześladowało go do końca życia. Ahmad ibn Fadlan patrzył, jak wikińscy najeźdźcy odprawiają intymne rytuały z niewolnicą, a następnie palą ją żywcem wraz z ciałem zmarłego wodza. Jego szczegółowy opis brzmi jak scenariusz filmu grozy. Z tą różnicą, że każde słowo było prawdą. To, co za chwilę poznasz, pochodzi z udokumentowanych źródeł historycznych, które ujawniają, jak wikingowie używali seksualności jako broni wojennej, narzędzia kontroli społecznej i ścieżki do zaświatów. Te praktyki ukształtowały średniowieczną Europę i wpłynęły na pojęcia władzy, które w pewnym sensie przetrwały do dziś. Dowody są tak wstrząsające, że wielu historyków początkowo odrzucało je jako wrogą propagandę. Od publicznych aktów skonsumowania małżeństwa w obecności całych rodzin, przez egzekucje seksualne wykonywane dla rozrywki, od gwałtu jako systematycznej broni psychologicznej, aż po intymne rytuały pogrzebowe z udziałem ofiar z ludzi. Wikińskie praktyki seksualne były przemyślanymi metodami utrzymywania dominacji, które dziś wywołałyby fizyczny wstręt. Źródła tych informacji pochodzą z sag, znalezisk archeologicznych oraz relacji naocznych świadków, które odsłaniają społeczeństwo, w którym przemoc i przyjemność były ze sobą nierozerwalnie związane. W społeczności wikińskiej twoja rola seksualna decydowała o tym, czy żyłeś jako szanowany obywatel, czy umierałeś jako wyrzutek. Władza i dominacja rządziły wszelkimi relacjami intymnymi z subtelnością topora bojowego. Wikingowie mieli dwa kluczowe pojęcia, które dosłownie mogły kosztować życie: ergi i ragr. Określenia te opisywały mężczyzn, którzy byli seksualnie pasywni lub zniewieściali. Nazwanie kogoś ragr było tak druzgocącą zniewagą, że prawo wikińskie wprost stwierdzało, iż uzasadnia to zabójstwo. Można było zabić kogoś tylko za zasugerowanie, że jest seksualnie uległy i odejść bez jakichkolwiek konsekwencji prawnych. Tak powstawała hierarchia seksualna sztywniejsza niż średniowieczny system kastowy. Partner aktywny, ten, który penetrował, zachowywał męski honor i szacunek społeczny. Partner pasywny tracił całkowicie swoją męskość, a wraz z nią prawa, majątek i pozycję we wspólnocie.
Mówimy o kulturze, w której twoja pozycja w trakcie stosunku decydowała o twojej pozycji w społeczeństwie. Konsekwencje prawne były absurdalne według współczesnych standardów. Mężczyźni oskarżeni o bycie seksualnie pasywnymi mogli stracić prawo do składania zeznań w sądzie, dziedziczenia majątku, a nawet noszenia broni. Innymi słowy, bycie słabym w łóżku mogło odebrać ci obywatelstwo. Islandzkie sagi dokumentują przypadki, w których mężczyźni tracili wszystko tylko dlatego, że ktoś rozpuścił plotki na temat ich sprawności seksualnej. Historie te są pełne krwawych waśni, które zaczynały się od seksualnych zniewag. Saga o spalonym Njalu opisuje konflikt, w którym zginęły dziesiątki osób, bo jeden mężczyzna nazwał drugiego niemęskim. W sadze o Egilu wojownicy przemierzają setki kilometrów, by zabić tego, kto ośmielił się zakwestionować ich męskość. Każdy cień podejrzenia o uległość mógł wywołać spiralę zabójstw. Kobiety również potrafiły używać tych obelg jako broni. Sagi opisują żony, które publicznie podważały męską sprawność swoich mężów, niszcząc im reputację. W sadze o Laxdelach pewna kobieta rozwiodła się z mężem i zrujnowała jego pozycję społeczną, twierdząc, że był zbyt delikatny w łóżku. Ta obsesja na punkcie dominacji seksualnej tworzyła błędne koło przemocy. Mężczyźni musieli nieustannie udowadniać swoją męskość poprzez agresję, co prowadziło do kolejnych konfliktów i wymuszało jeszcze więcej demonstracji dominacji. Przemoc seksualna stawała się narzędziem kontroli społecznej, bo groźba napiętnowania jako pasywnego utrzymywała mężczyzn w ryzach i wzmacniała strukturę władzy definiującą wikińskie społeczeństwo. Wikingowie zamienili napaść seksualną w wyrafinowaną formę psychologicznego zniszczenia. Rozumieli, że złamanie ducha przeciwnika jest skuteczniejsze niż samo odebranie mu życia. Sagi opisują klamhok, cios hańby, polegający na cięciu lub dźganiu w pośladki pokonanego wroga, by symbolizować penetrację analną. Nie była to przypadkowa przemoc, lecz wyrachowane upokorzenie mające naznaczyć ofiarę jako seksualnie podbitą. Genialność tego systemu z perspektywy wikingów polegała na tym, że można było zniszczyć czyjąś męskość bez faktycznego dokonania samego aktu.
Ale wikingowie często wychodzili poza symbolikę. Pokonani wrogowie, zwłaszcza przywódcy i wojownicy, byli systematycznie poddawani napaściom seksualnym, mającym przenieść męskość z ofiary na zwycięzcę. Saga o Wölsungach opisuje, jak pojmani królowie byli publicznie gwałceni, by pokazać pełnię ich klęski. Według wierzeń wikińskich zmuszenie kogoś do roli pasywnej dosłownie odbierało mu męską esencję i dodawało ją napastnikowi. Psychologiczny efekt był druzgocący i w pełni zamierzony. Seksualnie upokorzony mężczyzna nie mógł wrócić do swojej wspólnoty z nienaruszonym honorem. Własny lud często go odrzucał, uznając za niemęskiego. Niektórzy popełniali samobójstwo, inni stawali się wyrzutkami, błąkając się między osadami jako żywe przypomnienie wikińskiej dominacji. Wikingowie praktykowali seksualne niewolnictwo na skalę przemysłową. Rynki niewolników w Dublinie i Yorku pełne były jeńców przeznaczonych do użytku intymnego. Sagi z zimną obojętnością opisują, jak najeźdźcy dzielili ludzi niczym bydło, a najbardziej atrakcyjnych zarezerwowywali do osobistych kolekcji wodzów. Saga z Yorkshire wspomina o Jarlu Sigurdzie, który trzymał harem pojmanych Irlandek, traktując je jak wymienne przedmioty dla własnej przyjemności. Prawo wikińskie stworzyło system dwupoziomowy, przy którym apartheid wydaje się niemal postępowy. Wolne kobiety miały szeroką ochronę przed napaścią seksualną, ale niewolnice nie miały absolutnie żadnych praw. Każdy wolny mężczyzna mógł wykorzystać niewolnicę seksualnie, a zabicie jej za opór ledwie kwalifikowało się jako wykroczenie. Kodeks prawny średniowiecznej Islandii stanowił, że zgwałcenie wolnej kobiety groziło karą śmierci, podczas gdy gwałt na niewolnicy skutkował jedynie grzywną, równowartością odszkodowania za zniszczenie cudzej własności. Skala tego systemu była porażająca. Dowody archeologiczne z Dublina sugerują, że nawet trzydzieści procent ludności stanowili niewolnicy. Wielu z nich pojmano wyłącznie w celach seksualnych. Wikingowie stworzyli całą gospodarkę opartą na handlu ludźmi do intymnej eksploatacji. Ta systematyczna dehumanizacja miała strategiczny cel. Społeczności, które słyszały o wikińskich praktykach seksualnych, często poddawały się bez walki, by nie ryzykować, że ich ludzie zostaną potraktowani w ten sposób. Sama groźba przemocy seksualnej stawała się bronią podboju skuteczniejszą niż jakikolwiek miecz. Wikińskie wesela sprawiały, że współczesne programy reality show wydają się pełne dobrego smaku. Prywatność nie była tylko rzadkością, była prawnie problematyczna, a czasem nawet kosztowna.
Rodzina panny młodej musiała być świadkiem pierwszego zbliżenia pary, aby potwierdzić prawidłową konsumpcję małżeństwa. Bez świadków, którzy mogli potwierdzić, że doszło do penetracji, małżeństwo mogło zostać uznane za nieważne, a rodzina panny młodej miała prawo zażądać zwrotu posagu. Wyobraź sobie, że musisz odbyć stosunek seksualny, podczas gdy twoi teściowie robią notatki do ewentualnego procesu sądowego. Sama ceremonia była naładowana seksualną symboliką, przy której zarumieniłby się nawet reżyser filmów pornograficznych. Rytuał Mjolnira polegał na położeniu młota Tora na kolanach panny młodej w trakcie ceremonii. Wszyscy wiedzieli, że to błogosławieństwo płodności o wyraźnie falicznym znaczeniu. Młot był następnie błogosławiony przez kapłana i przekazywany gościom do dotknięcia, tworząc wspólnotowy rytuał seksualny przebrany za obrzęd religijny. Zdjęcie przez pana młodego korony ślubnej panny młodej stanowiło publiczne ogłoszenie, że zamierza on odebrać jej dziewictwo. Działo się to przed zgromadzonymi świadkami, którzy następnie odprowadzali parę do łoża małżeńskiego. Kapłani i członkowie rodziny błogosławili łoże modlitwami o płodność, będącymi w istocie uświęconą, erotyczną mową. Sama konsumpcja następowała, gdy rodzina czekała za drzwiami, nasłuchując dźwięków potwierdzających spełnienie małżeństwa. Następnego ranka krwawe prześcieradła były badane i wystawiane na dowód dziewictwa panny młodej oraz powodzenia małżeństwa. Prześcieradła te często przechowywano jako dokumenty prawne, które można było przedstawić w sądzie, jeśli małżeństwo było kiedykolwiek kwestionowane. W niektórych przypadkach zaufani członkowie rodziny pozostawali w pokoju podczas konsumpcji, aby dostarczyć bezpośredniego świadectwa. Saga o Grettirze Mocnym opisuje wesele, podczas którego wuj panny młodej pozostał w pokoju, aby upewnić się, że małżeństwo zostało należycie skonsumowane. Wyobrażasz sobie swojego wujka Michała obserwującego, jak uprawiasz seks ze swoją żoną? Konsekwencje prawne były poważne. Jeśli panna młoda nie była dziewicą, jej rodzina mogła zostać pozwana za oszustwo. Jeśli pan młody nie potrafił spełnić obowiązku, rodzina panny młodej mogła zażądać odszkodowania za towar uszkodzony. Islandzkie kodeksy prawne określały dokładne kary za różne niepowodzenia seksualne w noc poślubną, tworząc ramy prawne, które traktowały intymność jak transakcję handlową. Te praktyki koncentrowały się całkowicie na majątku, dziedziczeniu i sojuszach politycznych. Uczucia panny młodej i pana młodego były bez znaczenia w porównaniu z konsekwencjami prawnymi i finansowymi ich wydajności seksualnej.
Miłość była luksusem, na który społeczeństwo wikińskie nie mogło sobie pozwolić, gdy w grę wchodziły posagi i linie krwi. Relacja naocznego świadka, Ahmada ibn Fadlana, brzmi jak najbardziej niepokojące studium antropologiczne, jakie kiedykolwiek napisano. Jego opis wikińskich rytuałów pogrzebowych był tak szokujący, że historycy przez stulecia próbowali dowieść, iż kłamał. Niestety dla naszej wiary w ludzkość dowody archeologiczne potwierdziły większość jego obserwacji. Kiedy umierał wikiński wódz, pogrzeb zamieniał się w kilkudniową orgię, mającą na celu przeniesienie siły życiowej żywych, aby zapewnić wodzowi potęgę w zaświatach. Wikingowie wierzyli, że energia seksualna może zostać przekazana poprzez kontakt intymny i skierowana do zmarłego. Ibn Fadlan opisuje proces wyboru z kliniczną precyzją. Wikingowie pytali niewolnicę zmarłego wodza: która z was umrze z nim? Jedna zgłaszała się na ochotnika, wierząc, że dołączy do swojego pana w Walhali jako jego wieczna towarzyszka. To, co działo się później, sprawia, że współczesne horrory wyglądają jak bajki dla dzieci. Wybrana niewolnica spędzała ostatnie dni przed pogrzebem, mając intymne kontakty z wieloma mężczyznami z plemienia. Traktowano ją jak święte naczynie, którego ciało miało przenieść zbiorową siłę życiową plemienia do zaświatów. Mężczyźni mówili jej: powiedz swojemu panu, że zrobiłem to z miłości do niego. Szczerze wierzyli, że przekazują swoją duchową esencję przez nią do zmarłego wodza. Rytuał narastał z każdym dniem. Ibn Fadlan opisuje, jak niewolnicy podawano coraz większe ilości alkoholu i narkotyków, podczas gdy przekazywano ją z rąk do rąk. Każdy kolejny akt postrzegano jako dodanie większej mocy duchowej do przekazania zmarłemu. W dniu pogrzebu niewolnica była prowadzona na statek pogrzebowy na ostatnie spotkania z sześcioma różnymi mężczyznami. Każdy z nich reprezentował inny aspekt potęgi plemienia. Relacja Ibn Fadlana staje się niemal kliniczna w szczegółach. Sześciu mężczyzn weszło do pawilonu i każdy odbył z nią stosunek. Następnie położono ją obok jej pana. Kulminacja polegała na tym, że niewolnica została uduszona sznurem, jednocześnie dźgnięta nożem przez starą kobietę zwaną Aniołem Śmierci. Statek został podpalony, a plemię odmawiało modlitwy, które miały zapewnić skuteczne przeniesienie energii seksualnej do zaświatów. Współcześni archeolodzy znaleźli niepokojące potwierdzenie tych praktyk. Pochówek na statku z Oseberg w Norwegii zawierał szczątki dwóch kobiet. Jedna z nich wykazywała ślady gwałtownej śmierci.
Podobne groby w całej Skandynawii zawierają młode kobiety pochowane z mężczyznami wysokiego statusu, często z dowodami rytualnego zabicia. W oczach wikingów był to najwyższy możliwy zaszczyt. Wierzono, że niewolnica staje się postacią na wzór bogini, niosącą zbiorową moc plemienia do krainy zmarłych. Z każdej jednak nowoczesnej perspektywy jest to jeden z najbardziej systematycznych przykładów przemocy seksualnej w historii, przebrany za praktykę religijną. Społeczeństwo wikińskie stworzyło paradoks, który wprawiłby w zakłopotanie zarówno współczesne feministki, jak i tradycjonalistów. Wolne kobiety cieszyły się prawami, które w innych częściach Europy pojawiły się dopiero po wielu stuleciach, podczas gdy zniewolone kobiety traktowano w sposób, który zaszokowałby nawet średniowiecznych specjalistów od tortur. Wolna kobieta mogła rozwieść się z mężem z powodu jego niewystarczającej sprawności, z taką samą łatwością, jak oddaje się wadliwy towar. Jeśli mężczyzna nie potrafił zaspokoić żony, był słaby w łóżku lub wykazywał niemęskie podejście, mogła go legalnie opuścić i zabrać swój majątek. Kobiety mogły dziedziczyć ziemię, prowadzić działalność gospodarczą, a nawet oświadczać się wybranym mężczyznom. Saga o ludziach z Laxardal opisuje Unn Mądrą, która kontrolowała rozległe terytoria i aranżowała małżeństwa dla swoich krewnych płci męskiej. Niektóre kobiety stawały się bogatymi kupcami, kontrolującymi szlaki handlowe i dowodzącymi własnymi statkami. Sagi dokumentują przypadki rozwodów z powodu noszenia przez mężów zbyt kobiecego ubrania lub braku obrony honoru. Hallgerd w sadze o Nialu odeszła od męża, ponieważ nosił koszulę odsłaniającą zbyt wiele klatki piersiowej. Uznała to za niemęskie i wystarczający powód do rozwodu. Wikińskie prawo chroniło wolne kobiety przed niechcianymi zalotami, jasno określając, że niechciane pocałunki lub stosunek seksualny groziły surowymi karami, włącznie z wygnaniem lub śmiercią sprawcy. Zgoda miała znaczenie w sposób, którego nie znano w innych częściach średniowiecznej Europy. Ale to podejście miało mroczną stronę, odsłaniającą prawdziwą naturę społeczeństwa wikińskiego. Prawa te dotyczyły wyłącznie wolnych kobiet. Zniewolone kobiety nie miały żadnych praw i mogły być używane seksualnie przez każdego wolnego mężczyznę, bez możliwości odwołania się do prawa.
Ten sam kodeks, który chronił autonomię seksualną wolnych kobiet, jasno stwierdzał, że niewolnice są własnością, którą właściciele mogą dysponować wedle uznania. Kontrast był celowy i brutalny. Dając wolnym kobietom bezprecedensowe prawa, społeczeństwo wikińskie wzmacniało przekonanie, że wolność jest skarbem, a niewola ostatecznym upodleniem. Możliwość wolnej kobiety do odrzucenia niechcianych zalotów sprawiała, że bezsilność niewolnicy w tej kwestii była jeszcze bardziej widoczna. Wikińskie kobiety aktywnie uczestniczyły w przemocy swojego społeczeństwa. Dowody archeologiczne z miejsc takich jak Birka sugerują, że niektóre z nich były wojowniczkami. Sagi opisują kobiety, które zachęcały swoich krewnych płci męskiej do popełniania aktów przemocy seksualnej wobec wrogów, rozumiejąc, że ich własna wolność zależała od utrzymania systemu, który zniewalał innych. Choć wolne kobiety wikińskie zyskiwały znaczące prawa w dorosłości, los dziewczynek w niemowlęctwie bywał okrutny. Często porzucano je lub zabijano, jeśli rodziny nie mogły sobie pozwolić na ich wychowanie. Sagi mimochodem wspominają ojców, którzy wystawiali niechciane córki na zewnątrz, zostawiając je, by zmarły z zimna lub padły ofiarą dzikich zwierząt. W ten sposób powstawało społeczeństwo, w którym niewielka liczba wolnych kobiet miała znaczną władzę, podczas gdy większość z nich żyła w brutalnym wyzysku. Wikińskie podejście do relacji jednopłciowych tworzyło hierarchię seksualną tak złożoną, że wymagała wiedzy prawników. Homoseksualność była całkowicie akceptowana, pod warunkiem, że przestrzegano zasad dotyczących tego, kto mógł penetrować kogo. Sagi opisują wojowników podróżujących po całej Europie w poszukiwaniu podbojów seksualnych obu płci. Saga o Eryku Rudym wspomina mężczyzn, którzy mieli zarówno żony, jak i kochanków płci męskiej, traktując dominację seksualną jak formę kolekcjonowania trofeów. Tak długo jak zachowywali aktywną rolę, takie zachowania były nie tylko akceptowane, ale wręcz celebrowane. Nawet bogowie musieli mierzyć się z polityką seksualną. Loki był nieustannie wyśmiewany za przybieranie kobiecej postaci i rodzenie dzieci, w tym za urodzenie ośmionogiego konia Odyna, Sleipnira. Sam Odyn był krytykowany za praktykowanie seidr, formy magii kojarzonej z kobietami.
Proza Eddy opisuje, jak inni bogowie kwestionowali męskość Odyna, ponieważ angażował się w praktyki uznawane za kobiece. Praktyka Seidr ujawnia, jak płeć i seksualność przenikały się w kulturze wikińskiej. Mężczyźni, którzy uprawiali tę magię, byli często uznawani za ergi, czyli seksualnie dewiacyjnych, ponieważ przejmowali rolę kobiet, a jednak jednocześnie budzili lęk i szacunek ze względu na swoją nadprzyrodzoną moc, tworząc paradoks, w którym najpotężniejsi mężczyźni byli też najbardziej podejrzani seksualnie. Prawo wikińskie odzwierciedlało te skomplikowane postawy z typową nordycką precyzją. Choć nie istniały konkretne zakazy dotyczące homoseksualności, surowo karano oskarżanie kogoś o seksualną bierność. Kodeksy prawne pokazują, że obelgi seksualne traktowano poważniej niż wiele przestępstw z użyciem przemocy. Fałszywe oskarżenie o pasywność seksualną mogło być karane tak surowo jak morderstwo. Mężczyźni wykazujący jakiekolwiek cechy kobiece w ubiorze, zachowaniu czy praktykach seksualnych ryzykowali całkowitym zniszczeniem swojej pozycji społecznej. Presja utrzymania męskiej dominacji była tak silna, że kształtowała każdy aspekt życia w społeczeństwie wikińskim, od wyboru ubrań przez ścieżki kariery po praktyki religijne. Wikingowie zamienili przemoc seksualną w widowisko publiczne z entuzjazmem współczesnych producentów reality T V. Wymiar sprawiedliwości skupiał się równie mocno na spektaklu, co na karze, tworząc system prawny będący zarazem sadystycznym teatrem. Przestępcy skazani za wykroczenia seksualne doświadczali kar zaprojektowanych tak, by upokorzyć ich w ten sam sposób, w jaki oni upokorzyli swoje ofiary. Gwałciciele mogli zostać publicznie napaści seksualnie w ramach egzekucji, podczas gdy tłum wiwatował, a sprawiedliwość dokonywała się poprzez ironiczną przemoc. Cudzołożników można było kastrować na oczach publiczności, która traktowała całe widowisko jak wydarzenie sportowe. Te kary pełniły wiele funkcji wykraczających poza zwykłe pojęcie sprawiedliwości. Wzmacniały hierarchie społeczne poprzez seksualne upokorzenie, a jednocześnie dostarczały masom rozrywki. Publiczny charakter egzekucji wysyłał jasny sygnał o układzie sił, jednocześnie dając wikingom pretekst do zaspokajania ich upodobania do kreatywnej przemocy.
Sagi opisują festiwale, w których przemoc seksualna była częścią zaplanowanego programu. Pojmani wrogowie byli zmuszani do wykonywania poniżających aktów dla rozrywki publiczności, a tłumy zakładały się, jak długo ofiary przetrwają różne formy seksualnych tortur. Saga o Jomswikingach wspomina o turniejach, w których więźniowie byli poddawani coraz bardziej wymyślnym formom seksualnego upokorzenia, aż do śmierci lub obłędu. Dowody archeologiczne z niepokojącą regularnością potwierdzają te relacje. Miejsca egzekucji często noszą ślady rytualnej przemocy, znacznie wykraczającej poza zwykłe zabójstwo. Ciała były okaleczane w sposób sugerujący, że seksualne upokorzenie stanowiło integralny element procesu wymierzania kary. Normalizacja przemocy seksualnej jako formy rozrywki pomaga zrozumieć, jak wikińscy najeźdźcy mogli dopuszczać się tak systematycznych okrucieństw podczas podbojów. Postępowali według kulturowych scenariuszy, które czyniły przemoc seksualną nie tylko akceptowalną, ale wręcz godną pochwały, zamieniając gwałt i tortury w sztukę performansu. Wikingowie stworzyli społeczeństwo, w którym seks, władza i przemoc splatały się z precyzją starannie wykutego oręża. Ich praktyki były systematycznymi metodami kontroli społecznej, wykorzystującymi seksualność do brutalnego umacniania hierarchii władzy. Nie były to przypadkowe akty barbarzyństwa. Stanowiły przemyślane strategie, które ukształtowały średniowieczną Europę i nadal wpływają na nasz współczesny świat poprzez D N A, prawo i koncepcje męskości, które przetrwały do dziś. Dziedzictwo Wikingów rozprzestrzeniło się na całe kontynenty, niosąc idee dotyczące seksualności i dominacji do każdego zakątka ich rosnącego imperium. Jakie inne praktyki seksualne z historii mogłyby zaszokować współczesnych odbiorców? Napisz w komentarzu, jaką cywilizację chciałbyś, abym zbadał następnym razem. I przygotuj się na odkrycia, które sprawią, że praktyki Wikingów będą wyglądały na powściągliwe. Jeśli ta opowieść wstrząsnęła tobą tak samo jak mną, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz i kliknij dzwonek, aby nie przegapić kolejnych mrocznych historii z przeszłości. Twoje wsparcie daje mi siłę, by odkrywać kolejne sekrety, o których podręczniki historii milczą.